Anno Domine 2018, kwiecień. Dzień jest nieważny. Słuchajcie, jak opowiedzieć komuś o rzeczach, które są ciężkie do wytłumaczenia i do uwierzenia? Może postaram się powiedzieć to na przykładzie. Kto chce, uwierzy, kto nie, to odsyłam do patentów psychotronicznych. Wyobraźcie sobie sytuację, że wasz smartfon, nie, może inaczej. To jak samo jak na przykład macie odcisk palca, który jest jednoznaczny po prostu z waszą osobą. Tak samo mózg wydziela fale EEG, które też są tylko do was przypisane, czyli są po prostu unikatowe. Wyobraź sobie teraz sytuację, że twój mózg jest transmiterem. Co to znaczy? Transmiter, czyli nadaje fale o określonej częstotliwości, amplitudzie, długości itp. itd. I teraz wyobraź, że te fale twojego mózgu to jest taki cichy, cichy głos. Twój cichy głos. Głos, powtarzam, ale cichy, tak? I ten głos roznosi się na odległość do 10 metrów. Do 10 metrów jest aura i cichy głos twojego mózgu roznosi się po twoim mieszkaniu. A teraz sobie wyobraź, że twoja komórka, która potrafi odbierać i nadawać, tu jest taki ślimak w środku z miedzi, który nadaje i odbiera, prawda? Teraz sobie wyobraź sytuację, że wyłapuje te fale twojego mózgu, przesyła, wzmacnia sygnał, smartfon wyłapuje te fale mózgowe, wzmacnia ten sygnał i przesyła do wieży nadawczej, tudzież do satelity. I teraz wędruje to do superkomputera, powiedzmy to, który te fale twoje mózgowe przerabia teraz na nie cichy głos, nie cichy szept, tylko na <laughs> głośny głos. Powiedzmy, że tak to nazwiemy, czyli można to słyszeć, co ty tam sobie myślisz, w czasie rzeczywistym. I teraz sobie pomyśl, że myślisz na przykład o różowym Mercedesie, nie? No i teraz Google podsyła ci w czasie rzeczywistym różowego Mercedesa na pulpit. Pomyślisz o niebieskim kucyku, no a Google ci wyśle niebieskiego kucyka na pulpit. Jako reklamę oczywiście. Ty se pomyślisz, o kurde, Jestem wszechsterujący. <laughs> Pomyślę se o żółtym długopisie po prostu, no i co się dzieje? No i długopis żółty mi wyskakuje. To jest jeden z przykładów tylko. No to teraz rozumiecie, dlaczego frugo miało guzik. No to frugo, nie? A teraz wyobraź, to jest tylko w jedną stronę, prawda, że idzie od ciebie przez komórkę twoją do stacji, do wieży, do superkomputera i jakiś operator tam czyta, śmieje, piszczy, bzyka i tyle. A wyobraź sobie, że teraz w drugą stronę potrafi coś zrobić, nie? I tak samo jak na przykład twój mózg ma fale elektromagnetyczne i można je zaburzyć. To jest piękne słowo, zaburzyć. Ktoś jest zaburzony. <laughs> Tak samo można na przykład twoje serce wydziela pole elektromagnetyczne, no i można zaburzyć pracę serca. Można komuś udar dać, można zawał serca spowodować, można kogoś naświetlić, żeby był oświecony i dać mu raka na przykład, bo naświetlenie to jest długotrwały stan zapalny pewnej części ciała. Można tutaj więcej rzeczy wymieniać, ale no jak powiedziałem na początku, jest to trudne do uwierzenia osobie postronnej, która po prostu no, żyje swoim życiem, chodzi na przykład do swojej pracy, jest mechanikiem, pracuje jako listonosz, czy tam po prostu pracuje na budowie, wstaje o 8, idzie na 8 godzin, jak ma szczęście, przychodzi o 16, no i tak se żyje od 30 lat i nagle ktoś mu tutaj wyskakuje i mówi, że no, że kurde, no, że takie rzeczy się <laughs> dzieją na świecie. No a kto wie? Kto wie? A na pewno ktoś wie. Bo to wiecie, nie wiadomo, co na tych uczelniach robią, tak? Na tych politechnikach, uniwersytetach, w tych innych instytucjach itp. Itd. Oni nie tylko tam po prostu siedzą cały czas na tych krzesłach. No tak dla równowagi, powiedzmy, psychoaktywnej.